Co tam grzebiesz, co potrzebujesz i co będziesz robił?
Potrzebuję szczotki, którą zgubiłem już chyba do butów. Eee, potrzebujemy rękawiczek, taśmę przez e, papierowej najlepiej. No i muszę iść do boksa. Będziemy malować.
O, chyba nasi widzowie nie zajrzeli jeszcze do tego bałaganu, to pokażę może.
Tu jest nasze składowisko, a ja znajduję A P C, czyli środek do czyszczenia rozwarstwiający brud od poprawnej warstwy czegokolwiek. Musimy rozcieńczyć to tylko z wodą i za pomocą szczotki oraz ręcznika papierowego później oczyścić miejsce, które będziemy robić.
Czy to jest to, co ma kolor y, paliwa rakietowego?
Tak, tak, to jest to, co ty nazywasz paliwem rakietowym.
Okej.
Jak to rozrobię? O.
O! Przepiękny kolor.
Skocz po ręcznik papierowy.
Idę. Nastawiam timelapsa i idę.
Wyczyściłem już tą część do malowania. Teraz trzeba będzie tylko osłonić wszystkie rzeczy przed malowaniem i odtłuścić całą powierzchnię. No zobaczymy co dalej. Kawał roboty. Ja robię. Kong, stary fotel, nie? Stary piękny fotel. Przestań. Nie. Przestań.
Ale dzisiaj ruch u nas w Santa Pola. Przypomnij jeszcze, jaki dzisiaj mamy dzień.
dwudziestego drugiego grudnia. Więc robimy sobie prezent świąteczny, jeżeli to się uda.
A jak się nie uda, to co?
To się nie uda. Majtu, majtu, majtu.
No zaczyna już, bo się niecierpliwie.
Mam smaka na maka. U nas lunch, a w Hiszpanii akurat siesta, więc dzisiaj wypróbujemy McDonalda hiszpańskiego i zobaczymy, jak to wygląda i co nam zaproponuje przede wszystkim. I pytanie jest, za ile. Wchodzimy. Skakuj. No zobaczymy, czy będzie działać. No miejscu, no.
Mhm.
Zacnie.
Mają od razu z lodami. Zestaw mają z lodami wszystko.
Idealnie. To są moje zestawy hiszpańskie. Moje ulubione. Ja zawsze biorę lody albo szejka, więc ekstra.
McCrispy albo Bullet Fork. Sprawdzamy, czy apka działa.
Nasza polska?
Skan... Error.
<laughs> Musimy ściągnąć hiszpańską.
Nie mamy wyjścia.
Kawa i ciacha.
Coś dla ciebie.
Ojejciu. O la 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 la. Muffinka z czekoladą.
Tylko...
O Boże, jakie pyszności. Mniam, mniam, mniam. Można zamówić.
Gazpacho.
Która jest godzina, ile będziemy czekać na zamówienie? Sprawdźmy.
trzynasta trzydzieści cztery.
No.
Jak na McDonalda, to się nie dziwię, że tutaj nie jedzą, bo wydaliśmy na dwa burgerki, dwa napoje, znaczy jeden burger w zestawie, dwa napoje. dwadzieścia euro prawie.
Przejdzie na złotówki?
Nie wiem, ale mimo wszystko to jest jakieś osiemdziesiąt pięć złotych powiedzmy nawet.
Za zestawy na dwie osoby.
No, to nie jest mało. Naprawdę to nie jest mało. To są
I... Czyli co? Dwie buły fryty i dwie kolki za dwadzieścia euro prawie.
dziewiętnaście osiemdziesiąt.
I to jest McExtreme. No to otwieraj. Sprawdźmy go.
Nie, ciekawa była. Mega ciekawa buła. To jest miał być double. Zobaczymy.
A podnieś tą bułkę na chwilę, zajrzyjmy tam do środka.
Ja. Mamy bułkę, bułką, mięso i mięsem.
I ser, taki ser wędzony tam jest pod tym mięsem.
Wędzony ser. Widzę, że jest prażona cebula. No taki, zobaczymy. Kozi wędzony ser czyżby? Tu kawałek.
Sosu.
Nie.
Cukru.
Przyprawy. Albo, albo. To jest, uwaga. Sour cream.
Do frytek.
Frytki nie są solone prawie.
Mhm. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. To co, próbujesz do kamery?
Fryturki. Genialne. Mhm.
Ale pachnie ta sól.
To jest sól z herbalem jakimś.
Z jakimiś...
Z ziołami.
Tak, chyba jakaś... W ogóle widać tutaj jakiś koperek suszony.
Mm.
Chyba koperek suszony.
Smak fromage mi to przypomina chipsów.
Pięknie pachnie.
Dobra. Próbujemy. O Jezu, tego bydlaka. O Boże.
Bomba kaloryczna. Nie jest przeprawiony. Jest całkowicie inaczej smakuje to mięso niż w Polsce. Jest inne.
Mhm. To teraz otwórz mojego Big Maca standardowego, bo to jest klasyka McDonalda.
Uuu. To masz takiego wypasionego tego Big Maczka.
No nie dużo się różni.
No prawie nic.
Praktycznie się nie różni.
Ale to jest wypasione mięsno-mięsny. No tak sama nazwa, Extreme. To po prostu mięsno-mięsne z wołowiną. Zjemy, to coś powiem więcej.
To smacznego!
Smacznego.
Big Mac mnie nie zawodzi. Wypada wszystko jak zwykle.
Bomba mięsa.
Ale ja go zawsze obgryzam dookoła, bo inaczej z którejś strony zawsze wypada.
I pytanie też.
I później mam takiego obgryzionego. A do kamery pokażę. Teraz widać.
Mięso mięsne. I naprawdę mięso jest dużo lepszej jakości. Przynajmniej mam takie wrażenie. Nagrywa. Eee, I co? Podsumujmy tego, tego McDonalda hiszpańskiego. Eee, I tak naprawdę, jeżeli chodzi o jakość,
Jakość jedzenia?
jakość jedzenia i smak, powiedzmy, tak? Czyli jakość tego, jak to było wykonane, no wiadomo, te bułki się i tak rozwalają, jak zawsze w McDonaldzie. Natomiast yy, jakość, smak, no ciekawa była ta bułka, dobry był ten ser, dobre było mięso, natomiast ilość składników w samym burgerze była na tyle mała, że to było po prostu mięso z bekonem i bułka i sos.
Czyli białko, węglowodany. A faktycznie, tam nie było warzyw, no.
Nie było warzyw, nie było nic, to było tak nawalone, nawet rywalnie jest tak, tak, e, taki właśnie mięsny. Dla mnie takie sześć na dziesięć, jeżeli chodzi o tego ich teraz nowość i takiego coś, co promują. Bo tego Extrema promują teraz bardzo mocno też w Hiszpanii, tak? Natomiast następną rzeczą, którą jakby chciałbym poruszyć, to jest na pewno wybór. Tu jest dużo mniejszy wybór rzeczy.
Hmm.
Były McCrispy, były te porki, czyli te właśnie Extreme i tak dalej, pojedyncze, podwójne, et cetera. Były Big Maci, ale nie było cheeseburgerów, nie było, widziałem nigdzie hamburgerów, nie było tych, tych, no dobra, filet of fish to chyba nigdy nawet nie jadłem, ale nie było takich rzeczy.
A burgerów nie, ale było dużo rodzajów kurczaka.
Tak, to prawda. I tutaj jest dużo, dużo, dużo więcej kurczaka, dużo więcej jakichś różnych kulek z kurczaka, skrzydełek.
Skrzydełka kurczaka, nóżki kurczaka.
Tak, jakieś te mini kroboksy, to, u, to co u nas jakby raczkuje i chyba u nas po prostu się nie przyjęło, dlatego możliwe, że tego też nie ma. Ale po prostu tutaj jest dużo więcej opcji kurczaka. Nawet ten, ten właśnie burger, który teraz jest promowany, on jest bardzo mocno też promowany w wersji z kurczakiem. Więc to jest na pewno dużo, duża różnica między McDonaldem polskim a McDonaldem, który tutaj mieliśmy okazję yy, skosztować.
Ja na przykład nie tęskniłam, w ogóle nie tęskniłam i gdyby nie to, że jest siesta i że miałeś plan, żeby w każdym kraju spróbować McDonalda, to na pewno bym się nie pokusiła o to, żeby tutaj przyjść. Ale mój wybór był łatwy, prosty, banalny, no bo wszędzie ten Big Mac jest taki sam. No i wiedziałam, że to jest opcja dla osób, które nie lubią próbować i jest szukać jakiegoś tam nowego rozwiązania, to jest bezpieczne, tak?
Mm.
Czyli okej, znam go już od dawna, więc wiem, że będzie mi smakował, raczej się nie rozczaruję. No i tak też zrobiłam.
No to lubi, lubisz raczej polegać na, na tym, co znasz, więc to jest inna kwestia.
Ale też nie rozczarowałam się, ale też nie jestem zachwycona, więc po prostu Big Mac jak Big Mac. Taki ostateczny y, wybór fast fooda na, na po prostu na przyciśnięcie cię głodem.
Mhm.
I tak to pamiętam sprzed dwudziestu lat z Europy Zachodniej.
No właśnie, i to chciałem, to chciałem jakby też poruszyć, że tutaj McDonald's jest stricto fast foodem. Stricto. Tutaj nie jest to postrzegane jako coś fajnego, jako coś modnego. U nas jest to bardzo mocno podciągane jako restaurację. W ogóle zabudowa, wygląd, obsługa, wszystko, co znajduje się też w środku, jest u nas bardziej taką, z taką większą pompą robione, jako po właśnie pod stricto restaurację. Tu to widać, że to jest stricto fast food. Masz wejść, sześć minut czekaliśmy na jedzenie, gdzie mój burger powiedzmy jest wymyślny i w Polsce czekam dłużej, ale, e, ale jest to też, też szybkie. No jest to stricto fast food. No nie jest to nawet kreowane, to nawet nie, nie ma próby kreowania na, na, na coś, co się nazywa restauracją.
I ja na chwilę ci przerwę, dwadzieścia osób czekało przed nami, bo, tak. bo były na wydawce dwudziestki, a nasz numer to był czterdzieści, więc dwadzieścia osób w, w chwili zamówienia. No i to i faktycznie po paru minutach już to jedzenie było.
Tak, i jeszcze jedna kwestia, no nie wiem, ile kosztuje drwal w tym momencie w Polsce, więc jak coś, to dajcie znać. Natomiast ja za tego bullet porka swojego zapłaciłem w najmniejszym możliwym zestawie, czyli frytki, burger i napój, zapłaciłem dwanaście pięćdziesiąt euro. Tak, więc e, szybka kalkulacja, jeżeli to przeliczymy, e, dwanaście pięćdziesiąt tam razy dwa, cztery dwadzieścia pięć, no tam pięćdziesiąt prawie dwa złote. Czy on był tego wart? Nie. Na pewno nie. Dobre mięso, ok, ale wiem, że za te pieniądze tutaj w, w Hiszpanii mógłbym zjeść na pewno coś smaczniejszego, już nie mówiąc o zgotowaniu własnym. Eee, ogólna moja ocena przy tym wszystkim to jest takie sześć na dziesięć. Byłem ciekawy, poznałem, zobaczyłem, doświadczyłem.
I długo nie wrócimy.
Raczej długo nie wrócimy, ewentualnie ja bym jeszcze, tak jak mówiłem, był ciekawy spróbowania innych fast foodów. Po prostu z ciekawości najczystszej, bo, bo też nie jestem fanem i szczerze mówiąc raczej do McDonalda oj nie wrócę. Eee, więc no Nie wiem, nie jestem rozczarowany, ale fajnie, że zobaczyłem to jakby z innej strony. No, no nie jest to pompowane tak jak u nas w Polsce.
Mi się podoba, że na wejściu jest jedno wejście. W sumie są jedne drzwi właśnie, do całego budynku są jedne drzwi, wejście, wyjście. Ale to też może jest po prostu jakiś mały McDonald's. No na takiego trafiliśmy, to jest jedyny tutaj. I jest naklejka, że, że zwierzęta są mile widziane, nie? Co jest dla nas ważne, bo my z tą naszą bandą to szukamy miejsc, gdzie, gdzie są mile widziane, a często w Hiszpanii nie są mile widziane w restauracjach.
Tak, w budynkach, w restauracjach, w takich miejscach no nie, nie wpuszcza się i też a propos w komunikacji miejskiej jest zakaz ze zwierzętami. Akurat w Santa Pola i tutaj na pewno w Walencji i jakby w Alicante, prowincji Alicante jest to zakaz jakby ze zwierzętami. Chyba że masz je pod pachą. Taka jest opcja. No jaka, jaka jest twoja opinia, jeżeli chodzi o McDonald's tutejszego?
Tak. Nie, nie, nie przyszłabym tutaj i na pewno nie przyjdę już długo, więc no po prostu marka, którą się zna i wybiera się ją dlatego, że, że się ją zna, tak? Taki bezpieczny, szybki wybór. Jak najbardziej tak. Zwłaszcza, że jest siesta. No i nic innego byśmy nie zjedli.
Czyli tak, sprawdza się jedna kwestia. McDonald's nie sprzedaje jedzenia, McDonald's sprzedaje marketing. I taka jest prawda, bo to robi doskonale i widać, że tutaj ludzie z dziećmi przychodzą nagminnie, cały czas Happy Meal leciały z wydawki, więc też to było, było bardzo mocno widoczne. Dobra, najedliśmy się, lecimy dalej. Zobaczycie, co nas dalej czeka. Przy okazji, spacerując przez miasto, zauważyliśmy, że mamy oczywiście znaną nam wszystkim twarzę marketingową z Polski, a jest to paczkomat. I uwaga, ciekawostka, bo na pewno już widzieliście, jak odbieramy, ale paczka w paczkomacie w Hiszpanii może leżeć aż osiem dni. osiem dni. U nas masz dwie doby.
A panowie uzupełniają teraz paczuszki. Lecimy?
Lecimy. Grudnia, szóstego grudnia, piętnastego, dwudziestego drugiego grudnia.
To dzisiaj. To idziemy. Idziemy.
Zobaczymy, jak wygląda sklep z największymi ilością bibelotów.
Holenderska marka.
Tak? To nawet nie wiedziałem.
Chyba tak mi się wydaje, że holenderska.
Spróbujemy. Mhm. Ta końcówka nie pasuje.
<laughs> Czyżby to był falstart?
Bardzo.
No, nie może być za łatwo.
Och.
Odblokowałeś?
Odblokowana. Maszyna losująca jest mocna. Następuje zwolnienie blokady.
Mam nadzieję, że jest pełna, bo nie pomalujemy, jak będzie pusta.
Spróbujmy, zobaczymy, jak to idzie w ogóle. O Jezu, odsuń się, bo to będzie wszystko na ciężko.
Co ty na to, pies? Chata pomalowana będzie? Tak? No jak?
Zajebiście. Jeszcze tylko reszta.
Nie wszystko naraz. Cia! Kto tam jest? Syriusz? A ty liczysz na piłeczkę za darmo. Piłeczka. Będzie piłeczka jeszcze. Jeszcze będzie piłeczka, ale teraz jest wielki, oficjalny czas.
Pomalowaliśmy, odczekaliśmy. Sprawdzamy. Eee. No.
Flamajstrem się domaluje.
Domaz, domazuje się.
Zaraz domalujemy flamajstrem. Upsik.
Dam.
I jak wyszło, prezesie?
Wyszło! Najważniejsze, że wyszło.
O, tutaj zamyczkę trzeba odkręcić i zapiąć ją, bo ona jest niezamknięta.
Dawaj flamajstra, będziemy jeszcze mazać.
No.
Ale wyszło mega.
Tyn, tyn, tyn. I jeszcze jedna ta obrysówka.
No i też po mazaka idę. O, dajcie tu. Nie mamy innego niż czarny.
Nie mamy? Niech będzie.
Dzięki za obejrzenie i w dzisiejszym odcinku to już wszystko, a w następnym zobaczycie, czy udało nam się pomalować kampera oraz jakie czekają nas dalsze przygody i gdzie przestawimy swój domek. Trzymajcie się, komentujcie, followujcie, łapkujcie, komentujcie. Zapraszam. Pozdrawiam.